Dzień dobry!
Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my znowu gramy w War Thundera. I tak nie mam Iła sto... <laughs> Jest to... Nie mam Iła dwadzieścia osiem, poza tym jest z nami Mikser.
Cześć.
No.
Ale to jest zajebisty samolot, chcę go mieć.
No kurde, już niedługo i będę go miał. Patrzcie, ma tu dwa razy dwadzieścia trzy i tu dwa razy dwadzieścia trzy, ta no.
I może mieć bombę trzytonową jedną.
No, to jest normalnie, to jest normalnie piękne, ale to jeszcze po tym i te muszę
Ciekawe jak to pierdolnie.
Wow, wow, muszę ci pogratulować.
odblokować i już.
Nawiązujesz pie pierwszy kontakt z widzami. Ciekawe, jak będzie dalej na filmie.
A wiesz, że ja to robiłem tak... Yy, yy,
Dla, dla trolla.
no.
I poza tym jakie samoloty, bo ja parę kupiłem.
A poza tym... No właśnie, yy, zaprezentuję je w locie, jak zdążę, jak nie będzie to bitwa jak zwykle przegrana. Poza tym prima aprilis do tego te Iła dwadzieścia osiem był. Dzisiaj jest jedenastego kwietnia, więc...
<laughs> jedenastego kwietnia.
<laughs>
Czyli...
Ej, to moje urodziny.
O, to, o, to przy okazji wszystkiego najlepszego, Mikser, jak to będziesz oglądał.
O, widzę.
<laughs>
Na pewno będę, bo mi się będzie nudzić.
To my sobie pierwsze weźmiemy... Yy,
Późniejszego, Jera późniejszego, bo tam jest wcześniejszy i ten ma siedem ton bomb.
no. Właśnie siedem ton bombo.
Ja to wszystko sam nabiłem.
No.
Mm, tak, tak.
I jak widać mamy... Te nie pokazywaliśmy.
Nie.
No i dobra, ten jest warty uwagi, bo to... <laughs> Też dobry, ale...
No nie jest warto uwagi w ogóle.
No, te jest...
Nurkować?
Yy, na lewo.
Uuu, o, kanionem się będzie lecieć, jak, jak dobrze. Tędy będzie...
Ty masz mikser jakiego? Te?
Masz, przecież piszę ci pod tabem.
Kurwa. No, tap.
Te.
Te. A K jest zajebisty. Jak dobrze
No to
Też maka.
trafisz, to jednym shotem bombowca rozwalisz.
Też maka, ale mówi, że... Że ten, że to jest według niego lepszy, nie wiem czego, ale...
Chuja prawda.
Patrzcie, jakie fajne, kurde, dwóch pilocików mamy. I dziwne, jak ktoś zginie.
jeden fapie, drugi siedzi.
Prawda.
Pilotuje.
Na kolanach, na szybie.
O, i co jest zajebistego w tym, że widzicie tego pana z karabinkiem? On ma zajebiste działeczko z tyłu. Nawet się rozgląda teraz.
Ale to już wcześniej było.
No, a, chyba mówię, nie był, nie.
Lecą na ciebie.
Mówi się trudno. Ja będę leciał mi jak...
Lecą na tego z przodu. O, patrz. Lecą na peszkę.
Co ja robię? Dobra, miałem lecieć tamtędy, ale zmieniam zdanie, bo widzę trochę mało zwrotne przy tej prędkości.
Lewo.
Jak teraz jeszcze będą lagi, to wiecie co to oznacza? Tak, unicestwienie nas, poza...
Leci na ciebie B dwadzieścia pięć.
Help! Działeczko, działeczko, proszę, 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 proszę.
O, ho, ho, ho.
Pomógłbym ci, ale musiałbyś nakręcić.
Kurę.
Górę, serca, dupa! O, o, o. Wal, wal, wal! Ty też, jego tylny. O nie.
I, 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 tiu, tiu, tiu.
Już po nim.
W górę, w górę, w górę, w górę, w górę!
Już zniszczony.
To przeżywasz.
Bo ci ogon mogą urwać. I cała baza poszła w py.
Osłaniaj mnie. Dobra, zakręcam w stronę bazy, spróbuję się naprawić.
Po co się naprawiać? Jezu, leć.
Bo jestem bombowcem.
Umrzyj.
Nie dolecisz, dobra, leć.
Nie, warto. Yy, yy, osłaniaj, please.
Na co?
Bo mamy ważne bomby.
No wiesz, człowieku, ja jednym spuszczeniem się rozwalam yy, yy, jedną bazę. O tako, o ta, o, o tako, o, o, o tako, o tako.
Ota, ota, o, otako, otako.
O, o.
Otako!
Widzę, że będzie problem z lądowaniem. Bo prawe, lewe skrzydełko nie reaguje na nic. Zero, nul. Jeszcze przeciek paliwa. Zostało mi osiemdziesiąt minut latania. <laughs> Nie dolecę. W ogóle gdzie jest nasze tam gdzieś pewnie.
Patrz, może nawet uda ci się dolecieć, jeśli mikser ci wybroni.
E, nie, bo aktualnie jestem ostrzeliwany i zabrałem od ciebie kilka samoloców. Wziąłem na siebie twój ogień.
Mapa, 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 mapa. Gdzie jest mapa?
Y, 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 y.
Tak. Gdzie jest mapa?
Y, obok tego, obok, obok.
Em.
Obok, obok.
Dobra, asysta.
Aha. Mniej więcej tam.
I lecą na ciebie.
<laughs> Strzelec, mam nadzieję, że ty żyjesz.
Zwolnij. Zwolnij, zwolnij, zwolnij. Albo nawróć.
I chuj.
Leci szybciej ode mnie. I to o wiele szybciej.
Yy, już się palę, znaczy skrzydeł. Wal! Wal! Wal w niego! Rozpieprz gościa, rozpieprz, roz, rozwal go, roz... Pięknie, wal, wal strzelec. Niech pożałuje, nie żałuj.
Możesz się przełączyć na niego, żeby gdzieś lepiej sobie strzelał.
Nie, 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 nie.
Wiesz, yy, nie warto, ja jestem latającym złomem, więc w tym wypadku...
Dobra, ja go postaram się zestrzelić.
Oho, dobra. To ja już podchodzę do lądowania.
Ty jeszcze żyjesz, lol.
Dobra.
Nie, działko mi się skończyło. Dobra, spróbuję go podpalić.
Uwaga, bo ja podchodzę do lądowania.
Już zniszczony.
Jest asysta.
No.
Jest podwozie.
A.
I silnik.
Yy, ciężko to widzę, bo jestem troszkę za bardzo rozpędzony. Mimo wszystko.
Ja wyląduję.
Dawaj, bombowczyku.
Jest! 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 Coś z prawej jest.
Oh. Czy coś tu wybuchło?
Co to było? A, lagi.
Nie.
Naprawcie mnie, please. Co to, to jakiś... Ale gościu, ale gościu mnie farta akurat odbił.
Debil.
Dobra.
Już, już.
Super, że mnie zniszczyli.
No.
Co tam?
Ale nasz, ten nasz to debil, kurde, walił, walił obok nas.
Mieśwa.
Fajnie, to y, mam jeszcze jedno życie. O nie.
Czy on mnie zniszczył, czy to on mnie zniszczył?
O nie, zanurkuję tu, jak ma trochę mózgu. Y, pomocy B dwadzieścia pięć się na mnie spuści. Niby prosto nie leci, ale...
Zaraz po P S.
No i troszkę skrę... A nie.
Tak, zwalił się.
I tu pewnie bomby lecą. Zaraz zobaczymy, jak po kolei tu wybucha. Bum, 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 bum.
Tak nie.
Please. siedem sekund, pięć. W ostatniej chwili zazwyczaj umieram, więc... Zobaczmy, czy będziemy mieli też szczęście.
Mogę cię podlecieć i pomóc ci się naprawić.
Dobra, dobra, już się naprawiłem. Full wybuch! Start! Klapy start.
Klapy.
Dajesz. Kółeczko kręć się, kręć się, kółeczko tylne, kręć! Kurde, zaraz mamy y, y, dziewięćdziesiąt, sto kilometrów, sto dziesięć.
Y, żeby y, się wzbił w powietrze Jer, potrzeba y, siedemset pięćdziesiąt metrów.
Ciekawe, czy tu tyle jest. No, dmuchaj, dmuchaj mi, bo ja się nie zbiję.
O, wzbiłeś się.
Osłaniam cię, leci B dwadzieścia pięć, Rusek kropka P L.
To schowam y, podwozie.
<laughs> Rusek kropka p l.
Podłogę schowam, żeby mógł się rozpędzić. Na razie nie mogę skręcać, bo ryzyko. Chociaż muszę, bo widzę kanion. Dobra, klapy podnieśmy. Powoli wykonajmy bardzo niebezpieczny obecnie manewr skrętu.
W dół!
To jest bardzo głupie, ale... Dobra, teraz musimy nabrać prędkości, więc silniczku dajesz. Dajesz full wypas. Dajesz silniczku. Spoko. To już chyba...
Ci.
Ci... Ci. Coś po rusku. Suki napisał <laughs> jeszcze. Suki. Suki. Znasz litery ruskie?
Jakbym znał, to bym wiedział, co tam napisałem.
A ja znam.
Yy, to, co napisał ostatnio, to jest suki, czyli, czyli suki.
O, Spitfire.
I pewnie mnie rozwali. I po chuj się naprawiałem.
No, właśnie. Jak to jest?
Ale asystę mam. <laughs> A, gorąco.
To się, tego się nie robi na arkadówkach. To się lata po prostu na...
Jak?
Akurat jak zwykle go rozwali.
Nie!
Tym? To lecę tym.
Chociaż ty nie umiesz tym... A zresztą.
Także tak, moi drodzy.
Bo Piotrek mniej lata w ogóle, tak ogólnie.
Ale widziałeś, naprawiłem, wylądowałem, to znaczy, że mam doświadczenie. Zostanę pilotem.
To to ja bym zrobił.
No.
Tylko miałeś szczęście, że cię nie wiem jakim cudem nie zestrzelili.
Jak tu będzie dziś, czekaj, zawrót.
Co on tam robi?
Pilnuję, żeby nasze bombowce się nie rozpiły. Jak...
Właśnie się zrespił i już na niego chyba leci. Więc lecę w, te, w stronę tego. Już ci lecę na pomoc. Nie wyhamuję, więc yy, przeleci tędy.
Uważaj, uważaj, ej, mniej, w dół.
Co tam?
No właśnie.
No i co z tego? Żyje? Żyje.
Właśnie.
Nie wiem, czy to tak działa, ale chyba się ga gasi ten pożar tak, że musisz lecieć bardzo szybko.
I po Wellingtonie.
Bo, no, bo to tak jakby na podstawie, mm, mm, nie wiem.
Albo ten ogień...
Widzisz mój dymek? Widzisz mój dymek?
Albo ten ogień wzniecasz. Tak widzę.
Gdzie...
Tam, na dole.
Ono.
Albo ten ogień wzniecasz, albo go... Ląduj.
Spróbuję go jeszcze może za tak...
Yy, silnik. Poszedł. Poszedł silnik. Poszedł silnik.
Dobra, wyląduję.
Ląduję.
I chyba ci kółeczka poszło.
No i tak nie mam już wyboru, silnik padł. Więc w dobrym momencie, żebym poleciał.
No weź. Tak, poszło ci jedno kółeczko.
Z jednym kółkiem da się wylądować?
No.
Eee, powiedzmy. Jeśli jesteś bardzo doświadczony, no to może ci się uda.
Jeśli masz...
I tak ci się rozwali to jedno kółko.
Wiem. Przeciążenie w końcu. Dobra. To teraz podchodzimy do lądowania.
Wylądowałem. Ale patrz, jak ładnie wylądowałem.
Nie mam podwozia.
Ale... Y, klapy weź. Ustawienie bojowe. Już!
No i już jest. I co, że niby przeżyje?
I tak wziąłeś.
No będzie się szurał.
To czekaj, jeszcze trochę wyhamuję.
Otwórz, pod, a, otwórz podwozie mimo wszystko, żeby było
Nie
Nie mamy.
nie, żeby, ale było, było niby otwarte.
ma. W ogóle nie reaguje.
No dobra.
O, akurat jeszcze mój samolot, <laughs> zaoszczędziłem samolot.
Won.
Fiu! Ma brakowało.
Teraz kolejna bitwa.
Przynajmniej samolot zaoszczędziłem. Ale na naprawę chyba idzie.
Da.
Tak? Nie wiem. Dziwne, coś zrobiłeś. A, bo tą jedną bazę rozwaliłeś.
D.
Ach, ach. Dobra, do boju.
Okej.
A. Y, no.
Naprawa skrzydeł.
No, aktywność byj.
No czekaj.
Szybko. Bo ludzie tu ciekają, patrz jak nas oglądają, tak gapie się i łapie się za głowę.
Czekaj. Może byś tak z nimi rozmawiał?
No patrz, ma jaka dziewięć ka.
Dobra, rozmawiamy z widzami. Co tam, jak tam u was? No, fajnie, super. Dobrze, że mogę was słyszeć. Idealnie. Wiecie, że ja to nagrywam około miesiąc później.
Wcześniej.
Wcześniej.
Wcześniej, <laughs> idioto.
Sam jesteś chujem.
Dobra.
Uhu.
Teraz zobaczymy, czy yy, yy, bardzo długie grania w War Thundera się opłacą.
Nie lubię tej mapy.
<laughs> Ty ciebie będę za pierwszym razem ciągle zdejmować, tylko pyk.
Nie, bo czasem się właśnie ma szczęście, a czasem nie. Czasem ci się trafią dzieci, czasem jacyś nawet tacy jak ty sam.
Dobra, polecimy to.
No, a jak coś to...
Nie umiem lakać, nie umiem strzelać jakiem dziewięć K.
A ja umiem. Wystarczy puf, puf.
To, to się strzela jak ze snajperki, tak mniej więcej celujesz w górne... W gór...
Hmm, jak na tym M L G, co ci podesłałem, tak?
<laughs> No.
<laughs>
Ten właśnie, co do...
Strzela się tak, że nie, nie trzyma się, w ogóle się nie trzyma, tylko naciska się ten przycisk myszy. Tak cyk, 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 cyk.
No, tak seryjką.
Tak, wiem, bo on ma tak bardzo mało ammo.
Aha.
Yy, pomóż.
Help!
Gdzie ty jesteś?
Po prawej.
Ty mi pomóż!
Los.
Czym ci mam pomóc?
Eskortuj.
A, będę twoim skrzydłowym.
Oj, very good. Ty! To skrzydłowy można za to dostać właśnie? K W dwa. No mam.
Nie. Nie wiem, ale...
A.
<laughs> Wiem już pewnie. Współczuję ci, Mosiek, rozumiem, jaki pewnie to jest rage, kiedy wyjeżdżasz swoim nowiutkim.
Nie, na jeden.
No jeden bierze. Rozumiem cię, Mosiek, bo wiem, że kupiłeś pewnie swój nowy, yy, swój nowy pojazd, zakupiony świeżo.
Y. Weź szybciej ode mnie leć.
Świeżo zakupiony pojazd.
No, lecę.
Spitfire na mnie leci.
Aż tu nagle K W dwa jakimś cudem ci spenetrowała yy, twój yy, czołg, tak.
E, wszyscy na ciebie lecą, tak. Żeby coś.
I rozumiem ten ból.
Przez U zwykłe.
Ale ich tu dużo. Pewnie zaraz seryjka z twojej strony poleci, pilot nieprzytomny.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ten Spitfire raczej nie leci na mnie.
Raz, dwa. W górę!
Uszkodziłeś.
Zauważyłem to. Dziwne.
Przejąłem na ciebie, na siebie swój ogień znowu.
Czego na mnie nie lecą?
Leć szybciej, moje dziecko.
Lol. Na razie na mnie leci.
Leć tam prosto.
Wiem, na bazę.
I z najniżej, bo za górami ci nie będzie widać. Coś mówiłem. A, co do szczęścia, to ludzie, gdybyście wiedzieli, gdybyście wiedzieli, jaki mikser ma szczęście.
O, jak dziewięć K zostaje zestrzelony <laughs> przez jak dziewięć K.
Tak, yy, przysyłał nam swoje powtórki. To jedyne, co on robił.
Nie szczęście, tylko skilla! Skilla!
Szczęście, bo y, nikt cię nie gonił, zero samolotów cię goniło.
Właśnie, nigdy nic cię nie goniło, już leci.
Jak już umierałeś, to pod koniec dopiero cię tylko raz strzelił i nagle spadłeś.
Zramował.
No też. Właśnie, a nas to ciągle ścigają i seriami, tak dziobają, po troszeczku, tak igiełko, w skrzydełka, tak dziab, dziab, dziab.
Ale to było takie piękne jak tego. Moje... Ale widziałeś to, jak leciałem.
Aż w końcu tak rozpierdolić całkowicie, tak jeb z pięści w ryj, koniec.
Lol, jakie, jakie ślepe, ślepe, w ogóle mnie nie widzą.
Ja już baz- kolejną bazę im bombarduję, a oni nic.
Ale w ogóle piękne było, piękne było jak latałem. Przyznaj się, i taki dramat, że kurde zaraz walnę o ziemię, a tu jeb.
A chuj wszystko. Patrz, jeb. Poszła baza.
Yy, yy.
No tak. Y
Za górką spróbuj przylecieć.
A zniszczyć.
y, od razu mówię, że trzeba omijać ich y, działa lotniskowe, bo nieraz mnie rozpierdoliły.
Lotnicze.
Właśnie przeciwnik.
Naprawdę? Wiesz co, mam pomysł, idę ci je zestrzelić. Co ty na to?
Już zginęłem praktycznie, więc...
Yy, już nie żyje, więc... Chyba mój strzelec potrafi czasem cudy zdziałać, ale obecnie yy, zesrał się chyba w gacie.
Chuja. Kurwa. Lekkie lagi, bo się odbił od ziemi jeszcze.
Ja sobie zniszczę.
Ale y, dwe, dwa cele rozjebałem. Ty, to lotnisko jeszcze im zostało. A no to zjebie się im na te czołgi.
No. Lotnisko im zostało?
Tak.
No musieli...
Bierz je. W górę leć i je bombarduj.
A w sumie. Nie, bo tam Spitfire.
Rozumiem.
Pyby. Pyby.
Co?
Współczuję.
Piby tam jeść?
Czekaj.
<laughs> Cały arsenał wali. Chociaż trafienie dajcie, no. Co? Na co on leci?
Na T O, bunkry.
A czasem nie na bazę się zwalił?
Ale fajnie jak tak strzela, wiesz.
No, taki popiół w powietrzu.
No zwalniej.
Oho, też ciebie wali chyba. Zaraz będzie pilot nieprzytomny. Skończy się dzień dziecka. <laughs> Trafiaj, trafiaj ziom.
No super.
Asysta!
Ale patrz, było warto. Dobra, bombarduj lotnisko, odbijaj trochę.
No właśnie zniszczyłem ci tam chyba większość tych y, pepelotek. Została chyba dwie albo jedna.
Spoko, ale samoloty mnie rozwalą, bo chyba w moją stronę lecą, więc...
Tylko tam koło jest Spitfire, więc...
Dobrze się starałeś.
Wiem, Spitfire'y, ty, tyfony. Kurde, trzy rzeczy na mnie lecą.
Także dzięki, że się starałeś, ale właśnie twoje wszelkie starania poszły,
Mm, rozwaliłem osiem tych pepelotek. Ale ja lecę.
że tak powiem, w pizdu.
Ja lecę. Dżerem. Możesz mnie wesprzeć.
No dobra, dobra. Kurwa, tak doleciałem, tak doleciałem.
No to nic, też nic nie zdziałam za bardzo, ale próbować zawsze można.
Ty, ty będziesz się w górę wzbijał?
Nie, ja lecę na trzysta, no czterysta prawie. Zlecieć ci w dół?
Nie, nie, ja, ja do ciebie, <laughs> człowieku, ja jestem tym. <laughs> Tym. <laughs> Tym. Nie, co to dla mnie, kurwa, co?
Zwykłym jakiem? Jakiem zwykłym? dziewięć?
No, dziewięć ka. Ja nie mam zwykłego.
A, bo nie widzę z daleka.
O nie, ła. Ła na ciebie leci. Papa. Tak szybko to ja nie lecę.
Gdzie jest ła? Gdzie jest ła?
Po
Gdzie jest ła?
Z lewej.
twojej lewej, z tyłu.
Nie widzę, mam, nie, nie mam aż tak wyekspionego. Spitfire'a widzę, ale...
Na dupie ci siedzi. O, nawet dwa.
Chuj. A, widzę, nade mną są.
No widzisz. Papa.
Nurkuj, nurkuj!
A i chuj.
Wiem, właśnie to robię.
I chuj. I chuj. Mi się nigdy tak nie udawało, więc...
O, o jaki chciał zramować.
Uważaj, bo to gówno. Bo...
Bo są ramerzy, bo nie chcą, żebyś doleciał. Wiesz, nieraz tak miałem, kurwy jebane.
I się spuszczam.
Dobra, o, to już dobrze, jak się spuściłeś.
No, spuściłem się całkowicie.
Ale zostałeś zestrzelony, no.
Nie wiem, czy te bomby nadal lecą, jak ja umrę, czy...
Oby.
Nie tego, tego kurwa chcę.
No co te bomby, jak się umrze?
Tak?
O, to chociaż tyle. Snajperka, bam.
No, coś się minęło.
Aż kurwa tak to chuj.
Uszkodziła się?
Yy, możliwe jest to. No, chyba, nie wiem.
Jest baza uszkodzona.
No jest, jest. Gdzieś on jest
No, jestem nad tobą.
Pod tobą. I chyba za.
nade mną.
Pewnie zaraz zostanie zestrzelony, nie wiesz skąd.
W tabeli.
O nie, Spitfire F to jest gówno.
Traf!
Będzie na ciebie.
Snajpurze!
To jest o wiele bardziej zwrotne gówno.
O, zaraz sami się zramu zramują. Oj.
Jest?
Jakieś dobre uszkodzenie chyba.
Chuje.
Zramujesz?
Nie chciałem, ale tak się stało. Już odbijałem, ale ten debil zwolnił, także się zramowałem. Niestety.
Ale co on tam, no. <laughs> Czasem trzeba.
No zresztą to był Spitfire F, a to gówno jest mocne. Więc lepiej tak zramować niż nie ramować.
Dla ojczyzny.
No, no, mm, no, no, no.
Chociaż wiesz, że ramowanie bombowców też czasem nic nie daje?
Właśnie. <laughs> Nieraz dostałem, byłem zramowany w skrzydło, mnie tylko troszkę zachwiało, go rozjebało.
Wiem. One są mocne.
Albo też było tak, że chyba ostro coś dostaliśmy, chyba od dołu nas tak w górę chciał wybić i straciliśmy bardzo prędkość, praktycznie spadaliśmy, ale zastosowali ten...
I to jest piękne.
Yy,
Który z was umie dobrze latać? Tak wiesz, między górami i drzewami i tak dalej.
Ja. Paweł, ja.
No to... To jest bardzo dobry sposób na zgubienie przeciwnika. Bardzo dobry. Znaczy nie zgubienie, ale pozbycie się go.
No i chuj jebany.
Tylko szkoda, że tu nie ma drzew. Raz latałem na mapie y, tego. Dominacja, gdzie są dwa, lot...
No, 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 no.
<clears throat> dwa lotniska na wyspach, co nie? Kojarzysz?
No, nie.
Nie.
Nie kojarzysz?
Nie wiem. No i co?
No to tak pięknie, tam jest taki most jest i małe górki oraz sporo lasów. Tak latałem sobie z górkę w dół, z, z górki leciałem w drzewka. Tak latałem, gościu za mną i je.
Tu pewnie też.
Ha.
Ty, dziwne, nie jestem na dole.
Nie. Ja nie.
A, bo dwa, dwie bazy rozjebałem. No tak.
To lecimy.
Tymi torpedkami nie da się średnich rozjebać. Nawet bym nie próbował.
Jestem nad tobą, jestem lepszy.
A mnie to chuj. Bo ty trzy, ty trzy samoloty rozjebałeś, a ja kurde mnie frajery ramowały bez przerwy.
Drodzy widzowie. I zwaliłem o, się na osiem tych. Nie, nie zwaliłem się. Rozwaliłem moim I sto osiemdziesiąt pięć, osiem P P L.
F, T B, T B, F.
T B F.
Wellington.
Ale mam jedną asystę jak ty.
Wow. Super. Świetnie. Zajebiście.
No. Drodzy widzowie, chciałem tylko powiedzieć, że Zdzichu to jest kobieta.
Co kurwa?
Ja ci dam.
Dobra, to są dwie kobiety. No.
I on się rozwalił. No.
Nie.
No tak. No nie.
Giń. Dlaczego kurm nic?
Czego lecisz? Mówisz, że masz mało samolotów, a sam lecisz.
Bo mnie jebie. Niech oni stracą.
A no, on ma dobry samolot, więc...
Warto było. Bo ja ramuję, kurde, ja tylko ramuję. Nie mogę rozjebać? To ramuję. A nie chcę.
Noob, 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 noob.
Bo to frajerzy, bo to jest takie, kto pierwszy odpuści. Nie odpuszczę. Nie. Nie odpuszczę.
A, że jak lecą na ciebie?
Tak. Ja też nie odpuszczę.
No to ja po prostu, ja po prostu strz- nie, ja strzelam i przy dwudziestu trzydziestu metrach lecę w dół.
Ja go muszę rozjebać. A później on ci pilota zabija, bo on nie odpuścił. A to tak jest.
Także tak jest.
Ale najcham-, najbardziej chamskie jest to, że jak polecisz w dół, to on poleci za tobą yy, i zramuje cię mimo wszystko. To jest piękne.
Eee, nie wiem.
Nie zdarzyło ci się tak?
To nieraz różne wehikuły są, więc... E, mnie to jebie, chcę grać jak człowiek, a nie poradzisz, że grają też debile. To wiesz. A co to dziura w kadłubie?
Jedna powinna wystarczyć. Bo trafiłem.
Hi.
Pomożesz?
Czekaj, bo nie, już nie pomogę, bo ja im rozwalam te bunkury i te. Zaraz na lotnisko się jeszcze zjebie. Tak zajebiście, tak.
Gdzieś po prawej są.
O, leci na mnie samolot.
O, super.
O!
O, nawet wygraliśmy pięknie.
Nice.
O, a, o.
Dobra, więc z tego to miejsca ludzie się będę z wami żegnał, więc subscription, application, górę, dobra komentarz.
Łapkę się w górę,
Ja was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z tej gry, grający tam czas się z wami żegnam.
Chuja zrobiłem. Ale mi na... Ja też się z wami żegnam, cześć!
Żegnam. Cześć.
No, przynajmniej miałem więcej punktów od Piotrka.
No, nara.